Żaneta Stasińska. Jesienne uczucia. Jesienny blady świt mnie przebudził. Za oknem wiatr silny i pada deszcz. Sen piękny, barwny mi się przypomniał, po plecach przeszedł rozkoszy dreszcz. Uchyliłam okna, wiatr potargał mi włosy, krople deszczu głośno w parapet uderzają, barwnym korowodem fruwają wokół liście, drzewa w rytm wiatru rzewną pieśń śpiewają. Senne marzenia lawirują wciąż w głowie, czuję jeszcze czuły dotyk twoich dłoni. Ptaszęta trelem wygrywają hymn miłości, czuję twój ciepły oddech na mojej skroni. Jesienna nostalgia oplotła moje serce. Pajęczą siecią złapała w miłości sidła, jak modliszka wtargnęła w sny moje, teraz mami, nęci, wabi i duszę uskrzydla. Czuję się tak lekka, jak motylek barwny, jak młoda sarenka, co listki soczyste zjada, jak pszczółka, co nektar z kwiatów spija, leciutko na kwieciu soczystym przysiada. Spijam miłość, jak nektar z brzegu pucharu, każdą cudowną chwilę chowam głęboko, nie myślę o krzywdach, jakie mi zadano, z miłością balansuję w chmurach wysoko. Bo życie jest piękne, jeśli chcesz, by było. Uśmiechem witam każdy nowy dzień. Kocham mocno, gorąco, całym sercem. Smutki, problemy usuwam głęboko w cień. Czytał Bogdan Dmowski.